Siemano, jest Liptonek, a to jest pierwszy materiał Overwatch. Postanowiłem zrobić Overwatcha z tego powodu, że niestety mój Trust Factor jest dosyć słaby, nie jestem za bardzo w stanie grać w C S a, matchmakingach, albo inaczej, no jestem w stanie, aczkolwiek trzy na cztery mecze to jest cheater w enemy i to jest dosyć słabe, przez co, przez co stwierdziłem, że ten Trust Factor troszeczkę zwiększymy. No i co? I zrobimy sobie Overwatcha. Nie robiłem tego w sumie nigdy. O, parę razy zdarzyło. Ale tak w roli wstępu powiem wam, że dosyć przez długi okres czasu byłem administratorem na różnych serwerach, także mniej więcej wiem, jak te cheaty powinny wyglądać. Także zobaczymy, czy kogoś trafimy. Dobra, nie przedłużajmy, ocenimy dowód, zobaczymy, kogo trafimy, na jakiej mapie. O, mapa Mirage. I jakby co to, to jest taki materiał nagrany live. Typowo live, bez żadnego cięcia, bez żadnej obróbki. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, czy jestem w stanie nagrywać w ten sposób, czy to mimo wszystko. Dobra, mamy podejrzanego, jest druga runda, trzecia runda tak naprawdę. Gramy po stronie Tero. No i co? Podejrzany ma dwa zero dwa, no ma statystyki. Zobaczymy, co robi, gra skaucika. Normalne wychylenie. Na razie wszystko w porządku. W razie dał dwa heady. Okej. Okay. To już nie było normalne wychylenie. Tukan go zabił. To wychylenie już było dosyć dziwne. <laughs> Już nie wychylił w ten sam sposób, jakby to nie było takie coś, co on zna. Że było takie wychylenie pod przeciwnika. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Tym razem digielek. No, jednak dostał aweczkę od kolegi. Z wolnym rzucił aweczkę. O. Już było mierzenie za przeciwnikiem. <laughs> Nie wiem, tak to troszkę obvious wygląda. Może troszeczkę przez X-raya. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało bez. No sami widzieliście, że tam był przeciwnik. Został zabity. Jest kolejny. Idzie przez City. Włączmy sobie X-raya, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. To jest smoke, także go załączymy. Jakby czekał na niego. Taki dosyć dziwny sposób celowany, bo patrzał smoke'a perfidnie. Jest dla mnie dziwne. No i co, już patrzę teraz bardziej pod ticket. Już mimochodem, no właśnie. No jak dla mnie to jest wallhack. Jakby nie oszukujmy się. Dla mnie to wygląda jak wallhack, aczkolwiek zobaczymy do końca. Musimy się upewnić. <laughs> Przeciwnik ma pakę, jest w konekcie. Ładny nedzik od przeciwnika i dzwon zabija. Dobra, mamy dwa dwa.
Nasz podejrzany ma już pięćdziesiąt procent headshotów. Dalej gra aweczkę. Ale Helota skupił petkę, dobrze widziałem. Wychylają na mida. Przeciwnik króci mida. Co robi podejrzany? Podejrzany nie celowuje się w okno, tylko już tego, tego krócącego. Okej. Okej. Okay. Z fragiem. Mam przeciwnika od short, zobaczymy, jak teraz sobie poradzi. No i co? Oczywiście podejrzany był świadomy tego, że przeciwnik tam będzie. Przeciwnik wchodzi na plecy. I co robi podejrzany? Już się wcelowuje. Nie daje się zaskoczyć. Oczywiście dosyć obvious sytuacja. Wszyscy widzieliśmy, że podejrzany popatrzał tego, widział tego przeciwnika przez ścianę, tak? Musiał go widzieć. Oczywiście jeżeli gra na S P. A jeżeli to jest radar hack, no to nawet się nie musiał odwracać. Ale jak na razie wygląda to tylko i wyłącznie na wallhack. Okej, nasz podejrzany jest F K. Czyżby konfigurował haksy, jak to mówi klasyk? <laughs> O, halo, halo, panie podejrzany. Dobra, obudził się. Mam przeciwnika na drewnie. To będzie krócił chyba. O! Łosoś zabił strzałkę. O, ładny prefire ze strony łososia. Podejrzany zdąży zareagować, mimo że jak wiemy, wie dosyć dużo. Poszedł smoke. No i nasz podejrzany został odcięty. Nie za bardzo w sumie wie, co ma zrobić, jak to wygląda, jakby teraz był troszeczkę <laughs> zagubiony. Terroryści plantują pakę na B już. O, nasz podejrzany lubi w smoku strzelać. O, i lubi strzelać po ścianie, gdzie powinien być przeciwnik. Strzelać się przez ścianę również lubi. I ładny frag. Każdy wykona... <laughs> Czy on się właśnie wcelował na typka, który jest na City? Pałaców? Okej, jakby to łososia słyszał, tak? Dobrze wiemy wszyscy, jak to wygląda. To za piękne bunny hopy. Jeżeli też tak chcecie umieć, to wbijajcie na mój kanał. <laughs> Znaczy, w sumie już jesteście na tym kanale. Wbijajcie na serię poradników odnośnie movementu. To dowiecie się, że te bunny hopy nie są czyste. To niestety widać. O, on niby potrafi strefować, tylko szkoda, że nie wykonuje stref, tylko macha myszką. <laughs> By the way, kolejny, kolejny materiał będzie już w czwartek. Dobra, idziemy dalej, kolejna runda. Podejrzany kieruje się na mida.
No i dobra, to był w miarę czysty frag. Oj, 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 czy będzie skan? Nie, pójdzie fleszek i prefire. O, łosoś chyba też jednak odpalony. Łosoś dał... O, ho, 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 zaczęło się, zaczęło się. Nasz podejrzany nie wytrzymał. Nasz podejrzany musiał odpalić spinbota. <laughs> Oj, to mi się ciężko oglądało, ale zobaczmy, co się stanie. Podejrzany versus struś. No i oczywiście podejrzany poszedł. Zobaczymy, o. Okej. Okay. Możemy jako załączyć trzecią osobę? Chyba nie możemy. <laughs> To jest niesamowite. <laughs> Dobrze, czy naszemu podejrzanemu anty-M dobrze działa? Bo przeżył konfrontację z łososiem. <laughs> Dobra. <laughs> No, nie sądziłem, że już na pierwszym Overwatchu, na pierwszym demku tak naprawdę trafię coś takiego. I najgorsze jest to, że jego teammates go nie kikują, mimo że to jest już teraz obvious cheater na rage bocie, tak? Nie wiem, dosyć dawno, no kurczę. Niszczy grę sobie i tak naprawdę wszystkim innym. Prawda, o ile ja rozumiem, jeżeli ktoś gra na jakimś legit bocie, ponieważ chce być lepszy, chce się przedstawić z kolegami, jakby dużo jest tych powodów. Ale jeżeli ktoś gra matchmakinga na takim rage bocie, to jakby tego nie potrafię zrozumieć. Tu nie ma ani zabawy, ani tak naprawdę marnuje czas sobie i innym, no. <laughs> Dobra, podejrzany z kolejnym fragiem. Dobra, wiecie co? Nie będę tego przedłużał. Przyspieszymy sobie demeczka. Dobra. Czy miał wspomaganie celowania? Oczywiste ponad wszelką wątpliwość. Wspomaganie pola widzenia. Oczywiste ponad wszelką wątpliwość. Inne zewnętrzne wspomagacze. Au, bo speedhack. No nie wiem, czy jest speedhack w C S ie, ale skrypt automatycznego skoku oczywiście miał. Umyślne przekazania, niewystarczające dowody. Prześlij werdykt. No i co, ja poczekam na kolejnego, na kolejne demko. Zobaczymy się za chwilę. Okej, mamy kolejne demko i jeszcze chciałbym zaznaczyć tylko, że to jest wyjątkowo materiał typu gameplay bez kamerki. Tak naprawdę wyjątkowo, kolejne będą z kamerką. Okej. Oceniamy dowód, zobaczymy co za mapa. A i zobaczymy, czy znowu trafimy jakiegoś ragebota. O, mamy Vertigo. Okej. Nowego.
Coś, czego wcześniej nie było. Mamy podejrzanego, jest druga runda, nasz podejrzany leci z digielkiem, jeszcze nikogo nie zabił, zrobił tylko asystę, osiemdziesiąt cztery damage za w poprzedniej rundzie. Czyli prawie udało mu się zabić przeciwnika. Okej, tu jakby tak normal... Okej. <laughs> Okej. Wiecie co? Czekajcie, mamy troszeczkę przelagowane demko. Wrócimy do tego jeszcze raz. Tam odlaguje demko. Ale okej, ta runda była dosyć dziwna, tak? Pierwszy frag był jak najbardziej w porządku. To ta reszta była na zasadzie, jakby on grał na padzie i na aim assysta liczył. O, zobaczcie, teraz nawet ma Deagle'a meteoryt. Wcześniej chyba tego nie miał. Zobaczcie, tu się malnie celowuje. A tutaj te fragi są takie dziwne. Niby celownik mu nie skacze, a jednak są przerażające, takie creepy dosyć. Okej. Tylko movement też pozostawia wiele do życzenia. Oj, demko jest strasznie polagowane. Ale dobra, zostawimy tak, bo podejrzanego nam nie cofa. Tyle nam wystarczy tak naprawdę. Okej, okay, tu jest ładnym fragiem weszła. Uuu, kolejny ładny frag. Dobra, podejrzany tutaj sobie normalnie wychy... Uuu. Uuu. Czyżby rage bot? E, co, co ja mówię? Nie rage bot, tylko aimbot. Tak to niestety wygląda. Ja też pamiętam, że niestety, ale demka są troszeczkę przelagowane nie tylko z powodu jakby samego silnika gry, ale również mamy trzydzieści dwa tick rate'u. To wpływa na opóźnienie, tak naprawdę widzimy wszystko później, jeżeli się działo w rzeczywistości. Że też trzeba o tym pamiętać. Okej, nasz podejrzany wychyla sobie na tego mida. Strzałka chyba awczy. Albo udaje z mibota. Ładny, ładny nejdzik poszedł. No tutaj kontrterroryści są kompletnie karani, no. Nie ma kompletnie szans z nimi. W sensie z terrorystami. To nie ma szans tero, kompletnych szans. To miażdżeni. Chyba podejrzany sobie leci pompką. O, kanarek tam agresywnie poszedł, ale bez fraga. Gęś na tapy. Czyżby gęś i podejrzany ścigali się na fragi, jeżeli chodzi o one-tapiki? Czy to jest jakiś Scream Challenge? Okej, podejrzany niby nie widzi przeciwnika, aczkolwiek ustawia się w taki sposób, żeby przeciwnik... Okej, no i mamy wszystko jasne. Jeżeli on używa aimbota, to jest to naprawdę słaby aimbot. <laughs> Nie, dobra, jest to kolejny odpał. To jest straszne, no nie oszukujmy się, to jest straszne, ponieważ wszyscy gramy w C S, wszyscy marnujemy czas w taki sposób, grając właśnie na takie osoby.
Zobaczcie sami. On wiedział. To postawić tam po raz pierwszy, ale on wiedział. W ogóle to wygląda jak A R C, ponieważ jego celownik skacze... Oj, skacze to strasznie. Czekajcie, ja spróbuję sobie spowolnić demko w momencie, kiedy będzie strzelał. Jestem ciekaw, jak to jego celownik się będzie zachowywał. Okej, za szybko. Chyba nie będę miał okazji, będę miał okazję. Dobra, tutaj tego jakby nie było widać, ale mam wydaje, że używa R C. To on używa R C, to znaczy jest to taki e, cheat, który... Auto recoil, o, może w ten sposób. O, podejrzany chyba znowu konfiguruje haksy. <laughs> Mam już sześć zero Otero i niestety City gra na odpałów. A po statystykach nie wygląda... Oj, a po statystykach nie wygląda, żeby City grał odpalone, żeby to był jakiś hak za hak, no. Niestety. Ej, zobaczmy. To już się wceluje przez ścianę, oczywiście. Tak. Poszedł flick. No, jest to R C. Okay, zobaczmy, jak tu się zachowa. Okej. Chyba nasz podejrzany skonfigurował haks troszeczkę lepiej, bo zaczęło mu to w końcu siadać. Ale gęś zginęła. Co się stało z gęsią? Panie gęś. Halo. Nasz podejrzany trzynaście zero. Ale w streamach też robię takie statystyki. <laughs> Ale na live streamach nie czytujemy. Okej, co robi podejrzany? Mówię, on, on wygląda, jakby grał na pazie. Ten movement... A może on je, nie wiem, kebaba teraz. Jedną ręką, drugą trzyma klawiaturę i przez to ma załączonego aima. <laughs> Wiecie, w jaki sposób się porusza? Naprawdę wygląda, jakby to było na padzie. Co jest? <laughs> Ja się śmieję, ale to jest naprawdę straszne, no bo męczymy się z tym wszyscy, tak? Zacznijmy robić Overwatcha, zobaczymy, czy to działa. Dobra, zygzak z fragiem. Mam czterech na pięciu. Gęś jak zawsze z one-tapikiem. A podejrzany znowu się zaciął. No wiem, on chyba je. Ma rzeczy ważniejsze do roboty. No zobaczymy, czy go przeciwnik numer pięć, czyli strzałka zabije. Nie, gęś go dorwał. Okej, nasz podejrzany się zaczyna powoli wychylać. No chłop na napadzie, nie? To jest sto procent. No jak może tak powoli się poruszyć w C S-ie? Kot też nie ma zbyt szybkiego refleksu. Miał jakby okazję zabić przeciwnika, naszego podejrzanego. Wiecie co? Takie rzeczy jeszcze nie widziałem.
Co tutaj się dzieje? Naprawdę czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Jestem w szoku. Teraz nie wiem, czy wspomaganie poruszania też mam mu dać, bo <laughs> jest to dziwne. Dobra, zobaczymy, czy będzie one tapik. Przeciwnik się odwrócił i, i no niestety patrzę po celownik. To Scream Challenge, no panie, panowie, Scream Challenge. Same one tapy. Nieprawdopodobne. No, no dawaj bunny hopy. No i chłop nawet nie wie, jak strefa działa. Podczas skakania, podczas bunny hopowania trzyma W. Mówię, zapraszam na mój poradnik. O, jest to R C, to straszne. Widzicie? Ale są idealnie w punkt. O. Okej. Wspomaganie celowania. Oczywiście wszelką wątpliwość, wspomaganie pola widzenia również. Zewnętrzne wspomagacze. Nie wiem. Do góry nogami. Komu to ma pomagać? Chyba że chodzi tutaj o spinbota, że jest tak nazwany. Okej, ma to sens. Myślę, przeszkadza niewystarczające dowody i tutaj się muszę zastanowić, bo nie, no nie pokazał nic takiego, no bądźmy fair. Wyślij werdykt. No i co? Mam siedemnaście minut materiału, myślę, że tyle wystarczy. Zapraszam w czwartek na odcinek z Movementu, nauczycie się czegoś więcej, niżeli tam chłopaki pokazali. Mm, jutro pokaże się odcinek z The Walking Dead i odcinki z The Walking Dead będą pokazywały się cyklicznie poniedziałek, środę oraz piątek. Mam zamiar w końcu dokończyć tę serię, ale nie przedłużajmy tego. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że cheaterów będzie mniej. Zobaczymy, czy przy kolejnym odcinku dostaniemy werdykt, e, w sensie feedback od strony Valve, że cheaterzy zostali zbanowani. No i co? No i do kolejnego razu, siemano.